Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj zapraszam Was na test silnika Bosch Performance Line C X generacji piątej. Bosch C X to bardzo uznana marka na rynku systemów wspomagania do elektrycznych rowerów górskich. Zwróćcie uwagę, że historia tego silnika trwa już dziesięć lat, bo jego premiera, premiera pierwszej generacji miała miejsce w dwa tysiące piętnastym roku, no a teraz najnowsza piąta generacja to jest jakby efekt rozwoju, ewolucji i tego, ile inżynierowie wkładają, żeby każda kolejna generacja Boscha Performance Line C X była po prostu lepsza. I nie bójmy się tego powiedzieć, C X już od lat to jest synonim jednego no, z najlepszych silników na rynku. Oczywiście każdy ma swoje preferencje, ale myślę, że śmiało możemy powiedzieć, niezależnie od tego, co kto lubi, że jest to absolutny top, jeżeli chodzi o jakość działania, o kontrolę mocy, o w ogóle to, jak dużo tej mocy mamy. I generalnie no, Bosch po prostu jest jednym z tych trendsetterów na rynku systemów wspomagania E M T B. I nie tylko E M T B, ale akurat dzisiaj skupiamy się na rowerach górskich, więc tak mówię. I powiem Wam tak, ja jestem zaskoczony, bo na papierze generacja piąta, czyli ta nowa, którą dzisiaj Wam pokazuję, versus czwarta, nie wnosi niby jakichś ogromnych zmian, ale kiedy zacząłem jeździć, no to okazuje się, że są ogromne różnice, głównie w tym, jaka jest kontrola nad mocą, którą dysponujemy, jaka jest też trakcja dzięki temu, przyczepność tylnego koła na podjazdach. No i duże, duże zmiany są też na polu głośności, bo ta jednostka jest wyraźnie bardziej cicha. O tym wszystkim będę Wam dzisiaj opowiadał, natomiast efekt jest taki, że faktycznie czujemy, że piąta generacja C X-a to jest po prostu nowy, lepszy poziom. Lecimy dalej. Na początek podstawowe fakty odnośnie liczb i konstrukcji związanych z silnikiem C X piątej generacji. I tutaj, jeżeli chodzi o te podstawowe liczby, nie ma zmian względem generacji czwartej, dlatego że maksymalny moment obrotowy to również jest osiemdziesiąt pięć niutonometrów, peak power, maksymalny, maksymalnie duża podawana moc, jaka jest w tym silniku, to jest sześćset watów i maksymalny poziom wspomagania to jest trzysta czterdzieści procent naszej mocy i to pozostaje niezmienne względem generacji czwartej. Natomiast są nowe baterie, mamy teraz sześćset i osiemset watogodzin, którą mam tutaj u siebie. Z ciekawości zważyłem sobie tą baterię, bo to było proste, dlatego że Bosch podaje, że ta nowa bateria, mimo że jest pięćdziesiąt watogodzin większa niż poprzednia, no to jest o czterysta gramów lżejsza. Wyjąłem ją z tego kaniona, sprawdziłem, zapisałem sobie, trzy tysiące dziewięćset trzydzieści cztery gramy to jest realna waga tej baterii, natomiast sam silnik też został odchudzony konkretnie o około sto gramów i teraz ta jednostka waży około, bo to wiadomo zawsze jest plus minus tam parę gramów, dwa tysiące osiemset dwadzieścia gramów, więc na totalu, jak widzicie, mamy zyski na poziomie pół kilograma, no i to przy tym, że jeszcze dochodzi nam większa bateria, no bo pięćdziesiąt watogodzin jest tutaj więcej. Klasycznie cztery tryby plus aplikacja, z której możemy sobie dzięki smartfonowi konfigurować to, jak to wspomaganie działa. Natomiast myślę sobie, że też że producenci dbają o to, którzy współpracują z Boschem, żeby te tryby były fajnie zestrojone i na przykład tutaj u mnie, w przypadku tego Canyona, ja właściwie nie miałem potrzeby jakoś specjalnie tuningować sobie tych ustawień, ale to pozostaje niezmienne. Jak ktoś ma ochotę dostroić sobie sposób działania systemu wspomagania Boscha, no to za pomocą aplikacji jest to banalne i, i to jest w ogóle fajne narzędzie, jak masz rower prywatnie na długo, dostroić sobie to pod siebie. Jeżeli chodzi o takie zmiany konstrukcyjne i ważne jeszcze kwestie w obrębie tego silnika, magnezowa obudowa, która jest lekka, to jest ważna cecha nowego C X-a. I ona jest lekka, ale też odporna na korozję, a to jest istotne, bo wiadomo, że ten silnik jest nisko, jest blisko ziemi i dostaje duże porcje wody z kałuż, duże porcje jakiejś mokrej ziemi, więc to jest istotna kwestia w obrębie takich spraw użytkowych. Silnik ma też zmieniony kształt, nowy kształt i inny system mocowania. System mocowania, który ma ograniczać wibracje, to jest bardzo ważna w sumie cecha. Jest też nowy system czujników i myślę, że przechodzimy teraz do bardzo ważnych rzeczy, bo to, co dzieje się w obrębie działania tych czujników, jak precyzyjne dane są zbierane, jak szybko są przetwarzane, no to myślę, że to są najmocniejsze punkty tej jednostki, które już czujemy potem w jeździe, ale faktycznie te czujniki bardzo szybko mierzą i przetwarzają informacje na temat kadencji, mocy, nachylenia, wibracji, momentu obrotowego. Być może jeszcze większy, większa ilość danych tam dochodzi, ja nawet nie jestem teraz pewien, ale to próbkowanie jest też bardzo szybkie i faktycznie sytuacja koniec końców jest taka, że ten silnik, mimo że nie widzi oczami tego, co my widzimy, ale no doskonale rozpoznaje to, gdzie jesteśmy, jak jedziemy i kiedy tej mocy trzeba nam dodać, kiedy trzeba jej odjąć, bo faktycznie w jeździe dzieje się masa dobrego, o tym powiem za chwileczkę. Jest też oczywiście nowe oprogramowanie, ono również wpływa na to, jak dobrze to wszystko działa. No i jest też, są też zmiany na, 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 na polu głośności. Zmieniona konstrukcja w środku tego wolnobiegu sprawia, że silnik jest wyraźnie bardziej cichy, kiedy zjeżdżamy. Kiedy zjeżdżamy, po prostu on na, tak, na, na, na wolnobiegu, tak kiedy nie pedałujemy, o to mi chodzi, kiedy zjeżdżamy, on po prostu jest cichy. Nie ma żadnego klekotania, stukania, jakichś dźwięków, które są niepokojące. Ludzie skarżyli się na to wcześniej, teraz zostało to totalnie zmienione, więc to jest duża zmiana, duża różnica. I Bosch podaje też, że silnik jest cichy, kiedy jedziemy pod górę, kiedy po prostu on działa, kiedy wspomaga nas. Tego jakoś nie zauważyłem. Może to jest fakt, ale dla mnie ta głośność nie jest, nigdy nie była jakimś dużym problemem. Natomiast faktycznie podczas zjeżdżania tą ciszę widać. I tyle takich podstawowych kwestii, a teraz przejdźmy do tego, jakie są konkretne wrażenia już z jazdy po trudnych szlakach. Jeżeli chodzi o moje wrażenia z jazdy, to chyba takim najbardziej znakomitym uczuciem jest to, jak dobrą kontrolę mamy nad mocą, y, którą generuje ten silnik. Naprawdę y, poziom przyczepności generowany przez tą jednostkę Poziom takiego, takiej swobody na szlaku jest niesamowity. Niezależnie od tego, czy jedziemy po jakichś kamieniach, czy jedziemy po jakichś dużych nierównościach, nawet na mokrych korzeniach, które są najtrudniejszą w sumie nawierzchnią dla takiego elektryka, no bo jednak śliski korzeń pozbawiony kory to jest naprawdę no, śliski jak lód, ale no, poziom trakcji i kontroli właśnie nad tą mocą, która no, jest duża, umówmy się, tu jest naprawdę wysoki moment, jest niesamowity. To jest przepaść względem generacji czwartej. Ja pamiętam doskonale taki ciekawy materiał, który realizowaliśmy rok temu właśnie w tej okolicy, w masywie Ślęży i Raduni, gdzie jechaliśmy z Piotrkiem na dwóch silnikach. Ja miałem silnik Bosch Performance Line S X, czyli tą mniejszą jednostkę w stajni Boscha, lżejszą, a Piotrek miał C X czwartej generacji. I pamiętam, że myśmy chcieli sobie zrobić taki, taki temat, żeby jak najszybciej baterię wyzerować, więc jechaliśmy super techniczne podjazdy w trybie turbo, ale się nie dało. Po prostu rower nam wyrywało, nie byliśmy w stanie go opanować. Teraz, mając tą jednostkę, ja jestem w stanie na turbo jeździć najbardziej wymagające, najtrudniejsze szlaki i mimo że ta moc jest ogromna, moment też wysoki, no to poziom kontroli nad tą mocą jest niesamowity. Naprawdę te czujniki działają. Słuchajcie, inżynierowie tutaj zrobili kawał dobrej roboty, bo tak jak powiedziałem, ten rower nie ma oczu. On tylko zbiera te dane na podstawie nachylenia, odchylenia, wibracji, mocy, wiecie, pedałowania i tak dalej, ale tak szybko je przetwarza, że faktycznie wtedy, kiedy trzeba, to ta moc jest, kiedy jej nie trzeba, tej mocy nie ma. I ja się o tym przekonałem właśnie i na górskich szlakach, gdzie jest bardzo stromo i jest bardzo nierówno, ale też przekonałem się tym jeżdżąc tym rowerem po takich ciasnych trasach cross country, gdzie zwykle dużym silnikiem z dużą mocą, właśnie rowerem, który jest bardzo mocny, ale też nieporęczny, bo cięższy, ma dużą baterię, która jest ciężka, jeździło mi się raczej źle, a tym jeździło mi się rewelacyjnie i to jest niesamowite, bo ten poziom kontroli no jest na mega, mega poziomie. To myślę, że dużo o tym mówię, ale chcę, żebyście to wiedzieli, że z punktu widzenia jazdy yy, dysponowanie właśnie takim, takim, takim idealnym, cały czas idealną dawką mocy jest tutaj niesamowite. To jest po prostu no, kontrola, jakiej jeszcze nie było. I to jest największa zaleta tej jednostki. I myślę, że jak ktoś szuka właśnie elektryka w ekstremalnie trudne trasy, gdzie naprawdę jest ciężko cokolwiek wyjechać, to ten poradzi sobie świetnie. No i oczywiście dla riderów początkujących to też jest dobra informacja, bo o ile ekspert wjedzie tam, gdzie jeszcze nie wjechał, to początkujący, który nie umie jeździć, też wjedzie wszędzie w, w łatwiejsze trasy, ale też wjedzie tam, gdzie by nie wjechał. Będzie to rower naprawdę przyjazny dla użytkowników. I to jest, słuchajcie, moim zdaniem największa zaleta. Czas na głośność, bo to bardzo ważny aspekt i oczywiście na wstępie już dużo powiedziałem, że w dół jest ciszej i faktycznie to jest ogromna zmiana, nie ma tu żadnych niepokojących dźwięków, po prostu kiedy zjeżdżamy na zjeździe jest cicho i tutaj stawiamy kropkę, bo, bo tak jak mówiłem, o tym powiedziałem już na wstępie, ale bardzo ważne jest to, Że Bosch podkreśla też, że silnik jest bardziej cichy, kiedy jedziemy pod górkę. Ja akurat tutaj no, nie widzę jakoś tej różnicy bardzo. Może ona jest, ale na pewno zaobserwowałem, że y, absolutnie ten dźwięk nie przeszkadza, ale kiedy robi się gorąco, myślę tutaj o jednostce, no to głośność trochę wzrasta, bo jednak zdarzyło mi się sprawdzić go na takim długim podjeździe, około pół tysiąca metrów przewyższenia i w końcowej fazie słyszałem, że no jest głośniej, także wydaje mi się, że jednak kiedy go męczymy, kiedy jeździmy dużo na turbo, no a właśnie dzięki temu, że jest taki super poziom kontroli na tym turbo, to chcemy na tym turbo dużo jeździć, więc męczymy go cały czas bardzo mocno, to wydaje mi się, że po takim długim właśnie podjeździe, gdzie sporo metrów pionowych nabijamy, on jednak staje się delikatnie głośniejszy, ale może to są moje odczucia. To też nie są jakieś ogromne zmiany, to nie jest tak, że wiecie, nagle jest dwa razy głośniej, ale wydaje mi się, że ten szum pojawia się większy. No warto o tym powiedzieć, bo dużo osób jest na to, na to czułe, ale z mojego punktu widzenia najważniejsze w rowerze górskim jest to, że jest cisza na zjeździe, bo nie martwimy się, czy coś nam odpadnie i tak dalej. Wiecie, jest masa rowerów M T B z, zresztą z różnymi silnikami, z różnymi bateriami, gdzie ktoś trzeszczy, klekocze, nie jest dobrze spasowane, boimy się, że coś nie działa, a tutaj po prostu jest cisza i to jest ogromna zaleta, myślę, że ważna, dająca taki spokój sumienia na zjazdach. Słowo jeszcze o zasięgu, bo każdy pyta zawsze o ten zasięg. Ja specjalnie zrobiłem taki test tego zasięgu. Przypomnę, mam baterię osiemset, sam ważę około dziewięćdziesiąt kilo, nieco poniżej, ale prawie dziewięćdziesiąt. I zrobiłem taki test zasięgu, o którym już mówiłem przy okazji testu tego kaniona, w którym jest ten silnik, także jeżeli oglądaliście, no to pewnie już wiecie, ale faktycznie zrobiłem sobie taki typowy chamski test, czyli cały czas katowanie w turbo, ewentualnie jakieś płaskie odcinki w trybie E M T B albo tour, ale to w całym tym, w całym tym procentowym jakby rozrachunku wyglądało tak, że myślę, że dziewięćdziesiąt procent jazdy albo nawet więcej to była jazda po prostu w turbo, bardzo mocno piłując, chamsko piłując, tak jak generalnie staramy się jednak nie jeździć. I przy takiej jeździe drenującej baterię osiągnąłem przewyższenie tysiąc siedemset metrów, czyli spokojnie myślę sobie, że dałoby się zrobić dwa i pół, jeżdżąc efektywnie, jeżdżąc mocno, ale nie robiąc tego, co ja robiłem, czyli nie piłując po prostu ile wejdzie. Ale nawet piłując, słuchajcie, tysiąc siedemset metrów to jest naprawdę dobry, za-, dobry zasięg, który no, gwarantuje masę zabawy tak naprawdę w górach. A z ciekawości jeszcze zmierzyłem czas ładowania, bo tu w ogóle są duże rozbieżności między tym, co widziałem na stronie, a tym, ile mi się udało zmierzyć, bo baterię od dwóch procent, bo zawsze staram się dać jeden do dwa procent zostawić, żeby jej nie zerować. Zerowanie baterii jest niezdrowe, więc od dwóch procent do stu procent udało mi się naładować w normalnym gniazdku, takim, wiecie, w biurze czy w mieszkaniu, w pięć godzin i dziesięć minut. Także to jest szokująco niewiele w sumie, bo chyba podają siedem, że czas ładowania, ale u mnie wyszło pięć godzin i dziesięć minut, także specjalnie włączałem stoper, sprawdzałem dla Was, żeby to konkretnie zbadać. Pamiętajcie przy zasięgu, że jest też opcja mniejszej baterii sześćset, Ale jest też opcja, niezależnie od baterii, dołożyć extender, który ma dwieście pięćdziesiąt watogodzin, czyli ten, e, totalną pojemność można zwiększyć do tysiąca pięćdziesięciu watogodzin w tej największej opcji, także naprawdę ten zasięg można tu osiągnąć gigantyczny. No a tak podsumowując, ja Wam powiem tak, nie jestem, wiecie, wytrawnym e-bikerem, tak? Testuję regularnie e-bike'i, mam do, miałem do czynienia z silnikami właściwie każdego wiodącego producenta, ale no, uznaję się jednak przede wszystkim za eksperta od rowerów tradycyjnych, ale mam przegląd, tak? Generacji trzeciej, czwartej, teraz piątej, innych producentów i powiem Wam szczerze, że ten rozwój Boscha C X widać jak na dłoni. Naprawdę tutaj jest pełna kontrola nad mocą, której nie brakuje. To się prze-, przekłada na świetną trakcję, na genialne zdolności podjazdowe, na bardzo przyjemne wrażenia z jazdy i naprawdę dawno nie było tak, żebym, y, mógł jechać w turbo aż tak szybko, aż tak dynamicznie i aż tak trudne podjazdy. I wracając właśnie do tego testu S X kontra C X czwartej generacji, który robiliśmy rok temu z Piotrkiem, jeżeli tego nie widzieliście, to Was zachęcam. Link do tego materiału jest w prawym górnym rogu Waszych monitorów. Ja po jeździe na tym rowerze zacząłem się zastanawiać, czy S X dla mnie ma sens, bo wtedy pomyślałem sobie, silnik S X od Boscha jest dla mnie. Fajny, lekki rower, fajna kontrola, ta moc jest idealnie podawana właśnie pod moje potrzeby, to się zgrywa z moim stylem jazdy wszystko. Ale tutaj naprawdę C X jest oczywiście mocniejszy, ma większą baterię, a przy tym ta kontrola nad rowerem, kontrola nad tą mocą i sposób jej podawania jest tak dopracowany, że to jest naprawdę świetny silnik, na którym mi się genialnie jeździło. Bardzo jestem ciekawy, jakby się spisywał przy dłuższych jazdach, czy za jakiś czas coś tam by nie zaczęło się e, oczywiście dziać, psuć, no bo, e, bo takie czasami dolegliwości różne systemy wspomagania mają, ale moje e, pierwsze jazdy, jakie odbyłem na tym rowerze z tym silnikiem, e, na razie sprawiły, że jestem mocno podekscytowany, tego nie ukrywam, także dla mnie obecnie no, genialny silnik i, i uważam, że rowery z nim y, to jest dobry wybór, bo po prostu będziecie zadowoleni z tego, jak to prowadzi się w górach. Y, Tym kończę. Zachęcam Was też do lektury mojego artykułu na portalu, do którego link jest na dole w opisie filmu. Y, A ja Was proszę, żebyście zostawili łapkę w górze, jeżeli film Wam się podobał i koniecznie zostawcie suba, żeby być na bieżąco z tego typu treściami, a ja idę jeździć dalej. Na razie.